Siemanko, szybki poradnik, co robić z kolokazją esculentą i tymi podobnymi o tej porze roku, jak wam gnije i tak dalej. To jest normalne. Trzymajcie w dziesięciu stopniach, nic się nie będzie działo. Cyrkulacja powietrza jest potrzebna. Możecie powycinać takie, takie sflaczałe to dziadostwo. I uwierzcie, że nic im nie będzie. Nowe liście rosną, ale jeszcze je szlak trafia, bo robaki je zjedzą. I tak dziesięć piętnaście stopni starajcie się trzymać, nie podlewać. Podlewać dopiero możecie w styczniu podlać, zraz, tak delikatnie. A takie właśnie gnijące, takie troszkę grzyb, tam coś wchodzi, wyciąć i oczekiwać. No po prostu patrzeć, co się będzie działo w dalszym ciągu. Dobra, przyspieszę. No, takie maślaczki wycinacie. To w piwnicy, dlatego taki jubel. Nie przesadzajcie, jak to się zaraz będzie czepiał, że burdel. To ma tylko przetrwać. Pięknie rośnie w sezonie, macie znowu podgląd. Coś pięknego. I w przyszłym roku będą jeszcze większe liście, na sto procent. Nie? Najważniejsze to, aby bulwa nie chudła za bardzo i wtedy macie sukces wielkich kolokazji w sezonie. Rozumicie? No, do następnego.